Są z nami członkowie Stowarzyszenia fanARTycy. Zakończyliśmy właśnie pierwszy zjazd Campu Kreatywności w ramach projektu Młodzi Kreatorzy Przyszłości. Chciałem Was zapytać, jakie są Wasze wrażenia na gorąco po zakończeniu tego wydarzenia?
Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tutaj pracami uczestników. Myślę, że te projekty będą naprawdę wspaniałe, które stworzyli. Była tutaj wspaniała atmosfera i bardzo mi się podobał ten weekend.
Poprosimy może następne osoby.
Ja może nie.
Ja jestem przede wszystkim bardzo wdzięczna, że mogliśmy wziąć udział w takiej wspaniałej inicjatywie i że mogliśmy się podzielić swoją energią i mamy nadzieję, i ja mam nadzieję, że mogliśmy dać coś od siebie uczestnikom i że dzięki temu będą mieli trochę łatwiejszy start w projektach społecznych.
Ja z perspektywy czasu widzę, że nasze Świętokrzyskie po prostu kwitnie w młodych działaczy i no cóż, możemy się tym chwalić na całą Polskę.
Bardzo się cieszę, że zdecydowaliśmy się wziąć udział w tym projekcie, bo myślę, że to było dla nas bardzo uskrzydlające. Zobaczenie i podzielenie się też tym, jaką wiedzę posiadamy na ten temat. I trzymam kciuki za wszystkich uczestników, którzy tutaj brali udział.
Ja również, jak tutaj moi przyjaciele powiedzieli, bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w tym udział. Mam nadzieję, że nasza przekazana wiedza i doświadczenie zaowocuje w przyszłych projektach.
Tak, zgadzam się. <laughs> Myślę, że to był bardzo energetyczny weekend i trzymam kciuki za wszystkie powstałe tutaj projekty.
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie. Wasze stowarzyszenie działa od 3 lat. Wczoraj warsztaty zakończyły się takim słowem działajcie. Co moglibyście powiedzieć młodym ludziom tutaj u nas w regionie, aby zainspirować ich właśnie do tego, żeby nie bali się działać, łączyli się w grupy i kreowali tak naprawdę przyszłość? Dziękuję.
Kochani, tak naprawdę odwagi, wystarczy chcieć i dużo, dużo, dużo determinacji. Na pewno się nie bać, dużo determinacji, no i my tak naprawdę chcemy wam przekazać, że wszystko da się zrobić, jak tylko sobie coś wymyślicie. To jeżeli na tyle będziecie tego pragnęli, to jesteście w stanie zrobić naprawdę wszystko, otworzyć sobie wszystkie drzwi i działać nie tylko na terenie naszego województwa, ale pewnie na terenie też całego kraju, a może później nawet całej Europy. Więc naprawdę wierzymy w was i skoro nam się udało, a zaczynaliśmy od zera, to jesteśmy przekonani, że wam też na pewno się uda.
Dziękuję bardzo.